W wystąpieniu prezydenta Rzeczypospolitej 1 września tego roku na Westerplatte padły bardzo ważne słowa dotyczące tego, co wydarzyło się w 1938 roku, a więc zajęcia Zaolzia. Rzeczywiście był to poważny błąd ze strony polskiej, chociaż należy też szukać zrozumienia. To nie jest tak, że można, tak jak to robił pan premier Putin, przyrównywać te wydarzenia do tego, co wydarzyło się 17 września. Skala jest nieporównywalna, zupełnie nieporównywalna i fakt czwartego rozbioru Polski pozostaje wciąż bez przeprosin ze strony rosyjskiej, spadkobiercy, jakby nie patrzeć, Związku Sowieckiego. Zresztą, kiedy spojrzymy historycznie na to, co wydarzyło się 17 września i co potem się działo, to mamy pewien ciąg myślowy, który został zapoczątkowany po rewolucji sowieckiej w Rosji, a więc tak zwana krocząca rewolucja, obejmowanie swoimi wpływami kolejnych państw w Europie Zachodniej. I my w 20 roku przeciwstawiliśmy się skutecznie tym działaniom, a potem, no niestety, wobec ataku niemieckiego i wobec ataku sowieckiego nie byliśmy w stanie dalej prowadzić naszej polityki. A więc ważne słowa padły odnośnie relacji polsko-czechosłowackich, teraz polsko-czeskich, słowa, które wypowiedziane być powinny dużo, dużo wcześniej przez poprzedników prezydenta Rzeczypospolitej, ale nie zmienia to faktu, że prezydent Lech Kaczyński zachował się jak mąż stanu i za to wszystko, co wtedy miało miejsce, przeprosił.